Witam was, moi drodzy widzowie. Ze mną są
Do mnie jeden.
i...
Nyczu. Nyczu.
Tak, y, to jest prezentacja serwera mojego kolegi, czyli Multinycza. Y, moje pierwsze pytanie to dlaczego, czy, czy z nudów, czy z czegoś innego założyłeś ten serwer?
No tak dla kolegów.
Ej!
Dla, dla kolegów założyłem ten serwer, żeby no, żeby mogli pograć.
No, Dominik, nie przeszkadzaj. Y, Dominik, zadawaj pytania, jakie chcesz.
E, czy na serwerze będzie coś, y, będą, będzie można, jak będzie ten, no, y, y, klany, nie? To będzie można mieć, że na przykład z innym klanem sojusz?
No tak, będzie można.
Dobrze. Mm, kurczę. Teraz moje pytanie, czy do końca, no nie wiem, tego tygodnia zajdą jakieś zmiany na tym serwerze?
No powinny zajść, gdy będzie wojna. To będzie cały serwer powinien rozwalony.
Aha, dobrze. No.
Muszę na tym T N T produkować.
Domi- <laughs> Dominik?
Yy, nie wiem.
Mm, no to... Kurde, też nie wiem. No to dodaj coś od siebie. Czy, no, jaki będzie serwer, jakie wymagania?
A no, to jest serwer.
Nie, czekaj.
No mów.
Ja mam jedno pytanie, a serwer zrobisz dla widzów, czy nie? Znaczy taki...
Jak chcą, to, mo- jak chcą, to mogą wbijać.
No to dobra, to podam w no, opisie.
Nie bij mnie, Nyczu!
Ogar! Y, dobra, no to mów o zmianach.
O jak?
Nie masz go?
Jakie mogą zmiany zajść?
Yy, zmiany to nie wiem, że tu nic nie będzie istniało po tym na tym serwer po wojnie. Serwer będzie utrzymywany jak najdłużej się da. Yy, Serwer na razie jest na dziesięć slotów.
Chyba, że, chyba, że zmienisz mapkę. Chyba, że zmienisz mapkę.
No właśnie, mapkę.
Nie, Nyczu. No!
No tak. Y, dobra, Dominik, ogarnij się, to ma być y, ten. Prezentacja, a nie lol, mleko.
Mam pół serduszka!
Nyczu ogar. <laughs> Nyczu good, Nyczu good. Yy, no to jakie jeszcze macie pytania, chłopaki? Znaczy chłopaki, chłopie. Yy, właśnie. Yy, jakby wymagania ode mnie, żeby, no nie wiem, dołączyć na ten serwer, coś w tym stylu, jakbym ja dodał wymagania, no to nie wiem.
Jesteś winien.
Musi być Skype, żeby się jakoś komunikować.
Ale w przyszłości będzie T S.
Też, no. Yy,
I a właśnie, jakby co, to każdy tu ma trzy życia i regeneruje się diaksami. Yy, tak, są i będzie, jest logblock do sprawdzania co i jak, czy to coś zniszczył, czy jakby co.
ty, tylko ty możesz sprawdzać, ale okej.
Nie, ka każdy będzie mógł, to w przyszłości będzie wprowadzone i jest miła administracja, powiedzmy.
O, fajnie.
No, no, tylko P P jest taki trochę.
No, Devi, no. Ale Devi to tam wiecie, on to jest taki, wiesz, ino pomagając, to on się to za bardzo.
No. Tak, y, więc gdzieś za, nie wiem, Nyczu, kiedy? W ferie może w te wielkanocne, nie?
No.
Y, b- będzie nowy spawn, może mi dasz game moda, to ja zrobię nowy spawn. Do, Dominik mi już mówił, żebym sobie zrobił na kreatywie projekt, ale ja już mam gotowy.
No.
Tylko, tylko czeka na zrealizowanie go. No i co jeszcze?
No i...
O, już T N T Dominik niesie.
No i, i to jest tyle.
Ej, kur... No to chyba tyle. Wbijajcie na serwer. Yy...
I P w opisie.
Ta, tak, tak, I P w opisie oczywiście.
Kurde, nie trafiłem.
Yy... No to co jeszcze? Koniec chyba, nie? Chłopaki.
No.
No to yy, żegnamy się.
Na razie.
Na moim pierwszym.
Na razie wam wszystkim. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Cześć.
Na razie.